Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight.
Dziewczyny, kalendarz trzeba otworzyć.
Zapomnieliśmy. 18.
Osiemnastka.
Tak, taka wybuchła. A to ja otwieram. A nie, ja otwieram. Albo razem.
Razem.
O, co tam jest?
Jeszcze jedna choinka.
Jaka fajna.
Druga choinka.
Jakie to fajne.
I to nie ma? Nic?
A nie, jest jakaś karteczka.
A, list.
Nie.
Mapa skarbów.
Nie, niespodzianka. Jest w waszym pokoju miłego szukania. <laughs> To w pokoju jest jeszcze coś. Ale te choinki fajne, zobaczcie. Ja mam...
No, a jaka fajna zawartość.
Ja mam telefon.
No. A tu można powiesić na choinkę, zobaczcie. Powiesimy na choinkę?
No?
A Bello w roli głównej.
Nie, nie mogę.
To idziemy.
Dziewczyny idą z psem bojowym w poszukiwaniu skarbów w pokoju. A w kuchni, jak zwykle, w kuchni kto może urzędować? Królowa ciast i przepisów świątecznych. Co dzisiaj?
Uszka robię.
Żeby lepiej słyszeć. Ale Amelia lubi słuchać uszka, lubi jeść uszka. A dobra, to bo dziewczyny tam szperają, idziemy szukać z dziewczynami.
No, uwielbiam.
A to tak szopka wygląda. Tak w szybkim tempie. No jak tam, na froncie? Ja myślałem, że znaleźliście, że się spóźniłem.
Nie, takie szybkie to nie jesteś. Gdzie to schowaliście?
Nie?
A w szafkach to jest?
Nie wiem, w pokoju jest.
To znaczy, że to w szafce jest, jak tata już tak mówi.
No to tatuś se usiądzie.
O, znalazłam!
Tatuś se usiądzie.
To nie jest.
No, szukajcie, szukajcie.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season.
They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Snowfall frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the chosen.
Jest!
Snow is
Mamy Waneskę. To twoje, a to chyba moje. Co to jest? A co to jest?
I dziewczyny znalazły upominek.
Co to jest?
Kulki do kąpania.
Jakie fajne.
Pokaż, co dostałaś już wcześniej. A, to jest nasz namiot. Nasz stół kampingowy.
No tylko...
O, ja jestem.
Co?
Wy jesteście. Bello jest nawet.
To kotek.
O, kotek. Ale czarny, nieważne. Czarny.
Dobry to jesteś.
I namiocik do tego kompletu. Tak, i patelnię.
Chodź.
I co teraz tutaj dostaliście?
No to skrzynka.
A, z prądem. O, nawet prąd macie. I kabel.
Do lodówki.
I to jest kabel.
Tak, do lodówki.
I lodówkę macie.
Widzisz, jest podłączona do kabla.
To dostałaś do tej pory, tak?
No, jeszcze tutaj są śpiwory w środku.
To jest walizka.
Jeden taki śpiwór zrobiłam, taki trochę inny. Jeszcze jeden chyba jest tak, prawda?
Dziewczyny już pokazały, co mają.
No.
Idziemy teraz z powrotem do kuchni. No i robimy wszyscy, znaczy robią dziewczyny. Ja jak zwykle jestem operator.
Dlaczego mi nic nie...
Trochę dzisiaj <laughs> dziwne mam urządzenie,
Prowizorka z plastiku.
Makia.
bo nie mam żadnego kubeczka, szklaneczki, nic. Mogłam takie kwadraciki porobić. I tak trochę niewygodnie. <laughs> To zrobiłam takie.
To dla mnie chyba jest.
Nie, to dla mnie. To dla mnie.
Tak. I szukam jakiegoś kubeczka tej szklaneczki, żeby jakieś takie w sam raz, żeby to zrobić.
Szklaneczki czy coś.
Żeby wyszły właśnie takie małe, nie takie wielkie. No bo gdzie na talerzu takie wielkie uszka.
Dwie sztuki i pełny talerz.
<laughs> Zgadza się.
To by były dla mnie szybciej, bo ja kocham te uszka.
Ja zawsze mam problem co roku, mówię, kurczę, czym ja mam właśnie te kółeczka zrobić, żeby właśnie pasowały.
No, Waneska już rozciapciała totalnie.
Już? No, a to jest tak ciężko.
<laughs>
Mam pomysł. Zadajcie w komentarzu, czym wy robicie.
Jakie?
Czym wycinacie może, o. Czy macie jakieś specjalne urządzenie do tego, czy...
Może coś jest? No, trochę się pomęczymy tym, chyba że w międzyczasie coś znajdziemy innego.
Bo jeszcze jest druga część ciasta, więc nic straconego.
No nie, nie.
Znalazłem od wina, ale to też za duże, bo to jest
To też z kolei za duży.
Ten.
A takie uważam, że to takie są właśnie fajne, malutkie, zgrabne na talerzyku, tak że będzie to wyglądało tak estetycznie, a nie takie wielkie.
Kluch.
Wiem, że też niektóre osoby robią, wałkują i takie kwadraciki robią. I z tych kwadracików. Nie wiem, bym musiała ewentualnie tą jeszcze opcję przetestować i zobaczyć, co mi wyjdzie z tego.
Przetestować.
To nic, spróbuję może na tym drugim cieście, jak będę robiła.
Dobre.
Będą dwa warianty uszek.
Dwa.
I zobaczę, która wersja będzie.
Uszka. Będą uszka okrągłe i uszka kanciaste. Pytaliście się w komentarzach, czy ciastka zostały. Tam są ciastka, ale to są już dorobione ciastka.
Już drugie. Ja drugą wersję taką samą robiłam.
Bo pierwsza...
Ta pierwsza wersja poszła, wszystko zrobiłam z 4 kostek masła, poszło po prostu wszystko. A teraz tą porcję robiłam z 3 kostek masła. Ale już chyba nie będę robiła już. Jak już dziewczyny zjedzą, to już koniec. No, dwie porcje ciastek to...
Ale no takie dobre są, nie można się oderwać.
No ja wiem, że ciasto to jest fakt. Jak ja sobie zrobię cappuccino i ciasteczko, pyszne. Tylko kilogramy przybywają.
Tak, Vanessa, tobie też kilogramy przybywają?
Przyjdzie wiosna, będzie trzeba się wziąć za siebie.
Więcej ciast robić.
<laughs> Nie.
Postanowienia musi się zrobić.
Tak, zgadza się.
A jedne dla taty postanowienie schudnąć.
Ja co roku mam to postanowienie.
Tata, chcesz jeden cukierek?
Ale to nic nie wychodzi.
Chcesz jeden cukierek?
Co chcesz?
Chcesz jeden cukierek?
Nie, nie chcę. Nie mogę. Mój brzuch nie pozwala na to.
No i te uszka się w sumie mi się wydaje, że szybciej się robi niż te pierogi.
Bo tu nie trzeba widelcem już męczyć.
Nie, bo to tylko zawija się tak, w ten sposób i gotowe jest.
Mama, ja mogę tutaj dać.
Tylko trzeba to poprzykleić, żeby to się nie...
Mama, ja mogę dać tutaj.
Co chcesz? A, chcesz tutaj?
Mogę tutaj dać.
Pewnie, proszę bardzo. To układaj tam uszka i będzie wszystko szło pełną parą.
No się.
Nie będę sama robiła, tylko widzicie, dzieci mi pomagają, to będzie szybciutko nam szło.
Slima. Slima.
Amelka mi nakłada, ja zawijam, a Waneska układa.
A ja duchowo wspieram.
Proszę bardzo.
Jak są zrobione już te uszka, wkładamy je do zamrażarki, żeby tam na godzinkę, żeby stwardniały.
Godzinka, pół godzinki wystarczy.
I będziemy tą maszyną
Termiczno, tak, będziemy pakować.
termiczną pakować tam po ileś sztuk, nie wiem, na dwie paczki chyba zrobimy.
To zależy, ile wyjdzie. No, tak jest lepiej, bo później tylko wyciągam i świeżutkie przygotowuję. No i tylko teraz muszę to wyczyścić, bo to
Druga partia. My tak od tyłu zaczynamy. Teraz robimy ciasto. A z czego to ciasto się robi? Woda widzę, że jest. Zwykła.
Znaczy mąka, woda i sól.
I miska.
I miska, zgadza się, musi być miska.
I ma się nie lepić.
Ma się nie lepiej, zgadza się.
Znowu będą pierścionki. Gubisz coś?
Przed tymi świętami jest tyle pracy. Chyba każdy tyle ma pracy, co?
Ja nie. Ja trzymam kamerę tylko.
No chociaż są osoby, które
Kupują.
można go to. My ostatnio w sumie byliśmy w Biedronce, bo jeszcze tam potrzebowałam kilka rzeczy, bo zapomniałam. I powiem szczerze, że było bardzo dużo właśnie pierogów, uszek, różnych takich rzeczy.
No nikt nie jest taki zdolny jak ty.
I wydaje mi się, a czy nie, bo jeżeli są o dwie osoby, nie każdemu się chce jednak robić, bo to dużo pracy jest. I
A dwie osoby to ile tam potrzeba tego?
no to jak kupię jedno, dwie paczuszki, zgadza się.
Jedna paczuszka.
No to nas jednak jest dużo, to mi się bardziej opłaca jednak samej zrobić takie rzeczy.
Wy nie wiecie, ile Waneska je. O! Więcej niż ja. Nie, żart. <laughs>
No i także wolę jednak sama zrobić, robię większą ilość, bo Amelka lubi.
No, Ameryka to przez cały rok, jak się Sylwester skończy. Kiedy będą uszka? Dopiero za rok. Nie możemy za często, bo się jej przeje i co?
A tak to przynajmniej cały rok czeka na uszka z apetytem, żeby zjeść. Przerzucamy tu. Także, że można wszystko w Biedronce kupić. To fakt, że to nie jest taka Biedronka typowa jak w Polsce. Ale są najpotrzebniejsze rzeczy, które...
Przynajmniej nie trzeba jechać specjalnie do Polski, żeby sobie przywozić.
Zgadza się, bo tak
A ceny są w miarę normalne.
praktycznie takie same, minimalna może różnica, ale naprawdę to nie są jakieś duża jakaś, ile to może być różnicy?
Nie, ale to tak mówią, ale w Polsce taniej. Tylko dobra, ja mam do granicy 500 km mniej więcej.
Tak.
Plus, no dobra, no przy granicy są może już Biedronki, ale nikt nie liczy paliwa. I czasu nawet. 500 w tą, 500 w drugą stronę.
Także powiem tak, że na przykład my jak kupujemy serek wiejski, to tu płacimy nie, euro, chyba 99 centów.
69 centów? Czy 70? A to ten pół kilo.
Serek wiejski. Nie, nie, pół kilo prawie jest o euro 70 czy o euro 60, tak Adaś?
Serek wiejski, ale on w promocji jest często.
Tak. O, nie wiem czy często, bez promocji to jest koło niecałe euro.
Ja kupowałem w promocji jakoś, ja wiem, z miesiąc temu i kosztował ile, że tak 4 kupiłem wtedy?
70 chyba centów.
70 centów.
Ale ogólnie kosztuje euro bez promocji. No to tak można porównać.
99.
Na przykład jak kupuję przyprawy, ziele angielskie, pieprz, jakieś tam zioła prowansalskie, chociaż tu w Niemczech też takie rzeczy są, to ja też na przykład kupuję słoiczka, bo szczerze mówiąc, czasami tu w Niemczech większa ilość tych przypraw jest niż w tych polskich, bo w polskich tam chyba jest 10 tylko czy 8, znaczy gram, a tutaj w tych niemieckich więcej jest.
Gram.
No ale to na zmianę, raz tak, raz tak kupuję. To płacę 50 centów za torebkę. Nie wiem, ile w Polsce kosztują takie rzeczy.
Ale powiem tak, chemia niemiecka jest dobra od polskiej.
Tak, z chemii...
Ale jak chodzi o przyprawy, polskie są lepsze.
A czy ja wiem?
Dobrze, pieprz to pieprz, no. Sól to sól.
No nie, sól polska jest lepsza.
A mówiłem, a się nie chce słuchać.
Sól tak, bo niemiecka sól to można solić, solić i... Ale te zioła prowansalskie i te inne, to nie. Ja próbowałam i to jest ta sama różnica. Ale
Tam nie popiera polskiego, co za kobieta, no.
Ale chemia rzeczywiście jest. Dobra, nie wiem jak teraz, może to wszystko w Polsce też się zmieniło i też to dobre, tak? Wszystko się, wiesz, zmienia. A nas jednak już ile? Z 9 lat, w sumie już ile? 2 lata czy 3 lata temu w Polsce nie byliśmy, nie?
No, z 3 lata temu.
Czy 3 lata, no to jednak ten czas ucieka i też się zmienia wszystko. Ale fajnie, bo jest Biedronka, potrzebne rzeczy, czy śmietanę. O, śmietanę polską bardzo lubię, piątnicę.
No.
Pyszna jest, po prostu pyszna, mizeria, czy jakieś inne rzeczy. Ta niemiecka śmietana jest po prostu masakra, niedobra.
Masakra.
Nie lubię niemieckiej śmietany.
Nie myślcie, że my tutaj lokujemy jakieś produkty, to jest po prostu my lubimy to, co jemy i proponujemy, znaczy mówimy to, co lubimy i polecamy.
I dlatego, tak, dlatego jedziemy specjalnie. O, ketchup jest bardzo dobry polski, także po ketchup dziewczyny uwielbiają polski, śmietanę, almettę na przykład polską też kupujemy w Biedronce.
W tym sklepie.
Zgadza się. O, herbata jest też bardzo pyszna, jedna nam smakuje, ale bardzo rzadko ona jest tutaj.
No nie wiem, jakiś problem, ale jak igłę w stogu siana szukać po prostu.
Niby prosimy, żeby nam ściągnęli, ale nie wiem, jakoś tak. No trudno. Jak jest, to kupujemy.
Ciasto zrobione.
Nie ma, no to w zamian jakoś inną znajdę. Teraz kupiliśmy Liptona i w sumie też jest pyszna.
No ale co ona też powala z nóg.
Też, no bo chyba 2,60 za Liptona.
Za 50 sztuk.
Ale rzeczywiście pyszna jest.
Zadyszkę złapała.
Chwila przerwy mi się należy, bo mi wystygnie. Adam mi zrobił cappuccino, bo kawy nie pije. Ale cappuccino uwielbiam toffee. Czy śmietankowe też lubię.
A, schowane, przechowałem.
A, i jeszcze jedno. Kabanosy. U nas kosztują 2 euro. Ile gram?
Ciężko powiedzieć. Nie wiem.
Nie pamiętam.
Na to nie zwróciłem uwagi.
Ale chyba jest ich takich 6 długich tych kabanosów. Ale jaka...
Cienkich, takich cienkich.
Tak, cienkich. Ale na przykład jak kupujemy śląską. Śląska kosztuje 4,60. Podwawelska to też zależy.
Jeszcze kupiliśmy wczoraj, tylko że już tu nic nie zostało, kiełbasę. No, firma JBB, znacie. Tylko tyle zostało. Ale to, nie wiem czy tu
A tutaj chyba ceny nie ma.
Nie.
O, to nasza Biedronka.
Nie, nie ma ceny.
Euro 81 i to jest 0,33. Tylko co to było za kiełbasa toruńska?
Toruńska, tak, toruńska.
Toruńska. Właśnie już nie ma kiełbasy.
Ale kiełbasa, ta wawelska gdzieś to 4 euro kosztuje, dwa pęczka kosztują. Śląska 4,60.
Jest naprawdę duży wybór.
Myśliwska chyba gdzieś też powyżej 5. Mówię, to zależy. Ale naprawdę na wagę można kupić, w paczkach można kupić. Kto jak sobie życzy, jest naprawdę duży wybór.
Rozmawiałem z tym właścicielem i powiedział, że normalnie nie ma problemu, żeby z kamerą chyba tam nagrać.
Mhm.
Coś pamiętam, więc jak chcecie, żebyśmy wam nagrali ten sklep, to piszcie w komentarzach, to...
Może kiedyś pojedziemy. No nie jest ten sklep duży.
Nie jest duży, w Recklinghausen jest duży, tam jeszcze nie byliśmy, będziemy chcieli tam podjechać, zobaczyć nawet.
Mhm. Ale dla nasze potrzeby wystarczająco, naprawdę.
To jest, wystarczy. Mhm.
Fajnie, bo my lubimy polskie artykuły. Kto byś chciał?
Wędlina poczuł.
Proszę bardzo. <laughs> Boluś też lubi polską kiełbasę. Też mu bardziej smakuje. <laughs>
Co? Beluś? Dobre? Dobre?
Nie, dobra polska kiełbasa, nie Belu?
Aż ogonem macha.
<laughs>
Ogonem macha.
Lubi kiełbaski.
Przełknij spokojnie, bo czkawki dostaniesz. Więc pamiętajcie, jak chcecie ten filmik z naszego sklepu polskiego, to piszcie w komentarzach. Na nas nie ma problemu.
Bo tak kiedyś
I tak jeździmy, robimy zakupy tam.
Bo jak kiedyś do Polski jeździliśmy, to ja pamiętam. Jejku, my całe auto, pół samochodu mieliśmy polskich rzeczy, kiełbasy, serków, serki wiejskie, jakieś palety kupowaliśmy.
Pół samochodu było polskich. No bo to były produkty, ale nie było aż tyle.
Nie,
A jak były, to ceny też były to trochę z kosmosu.
straszne, tutaj straszne były. Teraz właśnie te ceny są takie wyrównawcze w porównaniu do polskich, ale kiedyś były naprawdę drogie i tak zawsze jeździliśmy to z pełnym autem, a teraz fajnie, bo jedziemy do Polski, nie musimy przywozić, tylko kupujemy tak.
Minimalna różnica. Jak chcemy, to sobie kupujemy.
Fajnie jest, także taka możliwość jest dla właśnie Polaków mieszkających za granicą, bo jakby nie było, to jednak te polskie artykuły, no dobre są. Ja nie mówię, że niemieckie są złe, bo niemieckie produkty też mi smakują i kupuję. Ale są pewne rzeczy, które jednak polskie to polskie.
Właśnie o, to są polskie grzybki z Borów Tucholskich. I tu widzicie cenę 3,49. I to jest 40 gram. A tutaj mamy borowik szlachetny, 20 gram. Tu jest cena. O, tutaj 2,19. A, jeszcze są inne grzybki, jak ty tu mówiłeś tam.
Tak, to są chyba koźlaki, później też są podgrzybki.
No, podgrzybki jeszcze.
Ja podgrzybki też jeszcze kupiłam. Także, że po prostu pomieszałam do uszek, później do bigosu dodam.
Nic.
Także nie ma problemu. Wszystko można kupić.
Można robić polskie danie za granicą.
Zgadza się. Te ogórki kiszone 750 gram, bo kupowałam właśnie wczoraj.
Są na balkonie.
Boże, nie ogórki, kapusta kiszona do bigosu, nie do bigosa.
Kapusta do bigosa. Do bigosu, no.
<laughs> 750 gram, 2,50. I ogórki mniej więcej tyle samo kosztują kiszone. I one są fajnie, bo one są w ekologicznych torbach pakowane, takich papierowych. Także fajne, ale naprawdę pyszna ta kapusta i te ogórki. Już sprawdzaliśmy i kupowaliśmy. Nikola, jak kupiłam, to Nikola praktycznie całą kapustę zjadła. <laughs>
To miało następnego dnia dziwne efekty, no ale to już nie wnikam w szczegóły.
Tak, ale kapusta jest zdrowa i nie zabraniem, niech dziewczyna je tą kapustę.
Idę na balkon, wam przyniosę. Ja już jestem, wróciłem z balkonu, bo na balkonie mamy i to jest tak fajnie lepiej pod światło. Naturalnie, fajnie w takim ala papierowo. To jest, żeby tylko widać, co to jest. Kapusta kiszona. To jest 750 gram, polski produkt. No, z tym bio to tak, nie wiem jak wy, ale ja to tak przez pryzmat patrzę. No ale ile to kosztuje?
No ale nie mogą też tak oszukiwać, tak mi się wydaje. 2,50.
No, 2,50 taka paczuszka, ale smaczna, bardzo smaczna jest.
Ale naprawdę kapusta bardzo dobra jest, smaczna jest.
Cześć, początek, o nie, to już koniec.
<laughs> Wyszło nam tyle uszek, tyle co policzyłem.
Trzy talerze. Dla mnie, dla Gabi, dla dzieci.
<laughs> Wyszło mi mniej więcej 120 uszek. Mam nadzieję, że mi na Wigilię starczy.
A masz swoje?
<laughs> A jak nie wystarczy, to przed Sylwestrem będę jeszcze robiła dla Amelki.
Musi.
No bo jak wcześniej mówiłam, Amelka bardzo uwielbia uszka. I jeżeli pójdą wszystkie, no to jeszcze raz zrobię małą porcję dla Amelki. Trochę się narobiłam, ale nic, ale jest zrobione. No i teraz będziemy na tacki pakować na godzinkę czy na pół godzinki do zamrażarki. Także później spotkamy się.
Żeby były twarde, bo na razie
Tak, bo one muszą być twarde, żeby je mrozić hermetycznie, bo inaczej to, tak widzieliście z tymi, tak, z pierogami.
z pierogami.
Bo pomyliło mi się, bo jeszcze robiliśmy,
Jak codziennie się w kuchni robi pichci, no to już się nie wie, co się pichci, no to jest problem.
nie, paszteciki robiliśmy, ale akurat tego filmu jeszcze nie wystawiliśmy. Już jest.
Nie, czy nie, no już jak będziecie ten film oglądać, to już oglądaliście, będziecie oglądać.
No to tak, to już będziecie oglądać ten filmik.
No.
Pomyliło mi się właśnie z pasztecikami. Z pierogi nam nie wyszły.
Bo za miękkie.
Zgadza się. Nie pierogi, paszteciki, tylko jeszcze akurat <laughs> ten film nie poszedł.
Dobra, już, koniec.
Ale jest obojętnie. Ważne, że... Tylko nie wiem, tu do zamrażarki.
No, na pewno się zmieści to, no super.
No nie, no stopniowo. Nie mamy miejsca w zamrażarce. Nie wiem, <laughs> jak nam to wejdzie. Mam...
Upychaj, upychaj, ugniataj.
Nie, tak żeby się nie przykleiły.
To już jest sprawdzona metoda. W tamtym roku fakt, że gotowałam i później tylko robiłam w tym naparze, tym garnuszku takim. I były bardzo, bardzo dobre. A w tym roku robię tak, że mrożę i taka porcja, żeby to one nie przylegały koło siebie, żeby one się nie posklejały. No i tak później fajnie do torebeczki i gotowa porcja.
I teraz wrzucamy całą porcję z talerzem.
Oj, pouciekają ci.
O! Nie
<laughs> Nie chcą być zamrożone, nie Wanesko?
No, jest tak.
Nie wiem czy...
Jeszcze?
No jeszcze można troszeczkę włożyć, też tak nie za dużo, bo tak nie chcę, żeby...
Żeby miała czym oddychać.
No i dobra. I później drugą porcję znowu zamrozimy.
I robi się...
Odwrotnie chyba.
Cek.
<laughs>
Mama.
Słucham, kochanie.
I wciska się. Trzeba poczekać, aż zgaśnie ta lampka. Puszczaj, puszczaj. O.
No i gotowe.
Jakie fajne.
Twarde, nie?
No. I lampka zgasła. No, tak to wygląda.
Zamrożone.
Etykietka eksport.
<laughs>
No i taki się kupuje. Różne wielkości są tych worków. Etykieta jest. O, to jest etykietka od tego. To akurat jest 2 razy dwie rolki, 3 metry. A nie, 3, gdzie to jest? 3 metry długości, 28 cm szerokości. I tak to prezentuje się. Bardzo fajne, praktyczne.
Bardzo.
Mało miejsca zajmuje, a przynajmniej jak się później rozmraża, to się ta folia nie klei do tych rzeczy, tych zamrożonych, do mięsa szczególnie.
Do tych, do mięsa czy do zamrożonych. Tych mrożonek, no.
Super.
Lepsze sprawdza się nam to niż te zwykłe worki do pakowania. Także na dzisiaj koniec.
Polecamy. O.
W sumie już nie mamy co prezentować.
Siebie będziemy prezentować.
<laughs> Na tyle żegnamy. Co, Wanesko?
Chcesz mi przykleić? Co gdzie chcesz? Tutaj?
No, Waneska nas obkleja oczami, a my się z wami żegnamy.
Żegnamy.
No, żegnamy, nie żegnamy.
I papa.
Kurczę.
Żegnamy i do następnego razu.
No, pa, pa.
Oh, yeah. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As we walk from house to house to wish us all a Merry Christmas.